Hejka, witaj jeszcze na moim kanale, a dzisiaj Wam opowiem o moim jednym z obozów. Ostatnio opowiadałam Wam o moim obozie w Czarnogórze, a dzisiaj będę opowiadała Wam o innym z moich obozów. Na ten obóz też jechałam z moją przyjaciółką, tą samą, którą jechałam do Czarnogóry. Tylko że ten obóz nie był w jednym kraju, on był w różnych krajach. Był we Włoszech, był w Czechach, w Niemcach i w Szwajcarii. Na początku pojechaliśmy do Pragi, do Czech. Tam właśnie zwiedzaliśmy tą Pragę. Chodziliśmy po Pradze, byliśmy na moście Karola i ogólnie było stricte zwiedzane Pragi. Tam był też taki fajny zegar duży, gdzie był mini pokaz. Według mnie nie było szału na tym zegarze, tym pokazem, ale był. Po Pradze pojechaliśmy do pierwszego z hoteli. Oczywiście było tych hoteli więcej, było szczególne po pierwsze. Byliśmy w różnych krajach na tym obozie, to wiadomo, że tych hoteli było więcej. Następnego dnia pojechaliśmy do innego miasta oraz innego kraju, bo już nie jechaliśmy, nie byliśmy już w Czechach, tylko byliśmy w innych krajach. Byliśmy w Niemcach, nie zaznaczam, Niemcy jeszcze były. I to było miasto Mojito. No Mojito. Chodziliśmy po Mojitu, no i zwiedzaliśmy go. Była bardzo fajna słoneczna pogoda, tak samo jak w Pradze. I poszliśmy sobie coś zjeść. No więc chodzimy do restauracji po prostu. No i czekamy na jedzenie. Zamówiliśmy jakby takie patani, takie jakby tosty, tylko po prostu to są tosty. Czekamy na zamówienie po prostu. No i nagle do restauracji, jak już zaczynamy jeść, wlatuje ptak. Po prostu do restauracji wleciał po prostu ptak. No i sobie lata po restauracji, my z koleżankami, moją przyjaciółką oraz nowymi, którymi poznaliśmy ostatnio, zastanawiamy, co jest grane, czemu ptak jest w restauracji. On po prostu normalnie lata, ten ptak, i nagle patrzymy, pani z restauracji zabiera motłę i dosłownie goni tego ptaka po restauracji motłą. Ptak wlatuje, no i my już idziemy, właśnie zjadliśmy, płacimy, no i wychodzimy. I wchodzimy po mieście, bo jeszcze mieliśmy czas wolny, bo Jeszcze mieliśmy trochę czasu, nas zostało wolnego, idziemy na zbiórkę i chodzimy znowu po mieście i powoli jedziemy do hotelu. Kolejne miejsce, czyli następny dzień, zwiedzaliśmy. Kolejne miejsce, które zwiedzaliśmy, to pojechaliśmy do St. Moritz. Do St. Moritz jechaliśmy pociągiem takim czerwonym, długim, fajnym pociągiem. No i tam było podobno, jak dobrze pamiętam i oraz dobrze nam powiedzieli, to pani nam mówiła, przewodnik, że przyjeżdżamy przez 195 mostów oraz 55 tuneli. Widoki z tego pociągu długiego, czerwonego były cudowne, przepiękne. Jechaliśmy tam do 2 godziny, ale było tak fajne, że nawet nie odczuwaliśmy, że to jest aż 2 godziny, bo widoki były tak cudowne, że my przez całą podróż pociągiem mieliśmy miejsce siedzące, bo było miejsce i mogliśmy siadać, ale woleliśmy stać i obserwować widoki, bo było ich dużo. Oczywiście jak wjeżdżaliśmy niekiedy do tunelu, to było na nudne, <laughs> ale tak normalnie to był piękny widok. Jak dojechaliśmy do St. Moritz, no to też były tam cudowne widoki, po prostu piękne góry, cudowna pogoda, ciepło było, takie fajne miasteczko, czyli Szwajcara. No i sobie zwiedzamy tą piękną Szwajcarę. Oczywiście mieliśmy zdjęcia i ogólnie spędzaliśmy fajny czas, bo rozmawiałam też z tymi moimi nowymi koleżankami, których poznałam na obozie. Było super, nie dość, że super pogoda, nie dość, że ogólnie było fajne. No więc wracaliśmy potem tym pociągiem, tylko że tym razem jechaliśmy do miasta we Włoszech. Nazywało się Tirana. No i tą Tiranę nie mieliśmy tam za dużo czasu wolnego, ale był, więc ten czas poszliśmy spacerem po Tirany. Jednocześnie ją zwiedziliśmy, kupiliśmy magnes oraz środy i rozmawialiśmy dalej. Później wracaliśmy już do nowego hotelu, a kolejnego dnia pojechaliśmy do Mediolanu. Do Mediolanu to był kolejny cel naszej podróży na obozie, Mediolan.
Miasto mody. Oczywiście, nie mogło być inaczej, musiałam ubrać sobie spódniczkę jak to miasto mody. Więc jechaliśmy do tego Mediolanu. Było bardzo gorąco, pogoda była tak ciepło, że dosłownie się gotowaliśmy, więc wybór spódniczki w taką pogodę był dobry, bo była przewiewna. Chodziliśmy po tym upalnym mieście. Byliśmy na moście Złotniku, bo się dowiedziałam wtedy, nie wiem czy wiecie, ale Mediolanu jest most Złotników. I byliśmy na nim. Chodziliśmy ogólnie po Mediolanu i było fajnie. Później kolejne miejsce, które zwiedzaliśmy, to było kolejnego dnia, był Mont Blanc. Ale przed Mont Blanc była mini przygoda. Nie wiem, czy to by powiedzieć mini przygoda, ale przed tą przygodą coś wydarzyło jeszcze. Jak przyjechaliśmy do tego hotelu po Mediolanu, to miałam taką przygodę. Jadę po prostu walizką. Jadę sobie walizką. Przyjechaliśmy do takiego hotelu, który był bardzo fajny. Sobie wjeżdżamy po schodach walizką. Ja jadę i nagle kółko mi z walizki odpada. Więc po prostu już nie miałam tego kółka, bo nie dało się nic z tym zrobić, nie dało się tego naprawić, więc po prostu od tej chwili miała obóz bez kółka. Ale to nie było pierwsze, jedne z Rozmarona i pierwsza historia tego. Nie było jak w Czarnogórze, że tych historii było naprawdę dużo, ale były o jakieś, jak sami dobrze teraz słyszę, że kółko mi z walizki odpadło. Więc pojechaliśmy do tego pokoju. No i nie wiedzieliśmy jednej rzeczy, że klucz tego pokoju, teraz popowiadam parę historii, które się wydarzyły w hotelu. Oczywiście wszystkie się nie wydarzyły jednego tego dnia, ale w tym hotelu byliśmy dużo dni. Znaczy 3 to nie dużo, ale najwięcej. No więc opowiem Wam parę tych historii. Były tam taki pokój, że nie wiem jak to konkretnie, że bez problemu da się jakby się zablokować pokoju, jak się zapomni klucza.
Że nie możesz zamknąć w ogóle drzwi, bo inaczej się zablokuje. I koleżanka przypadkowo zostawiła klucz w pokoju, no i drzwi się zamknęły. I już nie umieliśmy otworzyć. I potrzebowaliśmy klucz. Ale pilot, który był w pobliżu, powiedział nam, że on nie ma kluczy zapasowych i musimy pójść do pana, który te klucze ma, czyli z hotelu. Tylko że pan z hotelu, który tam właśnie te klucze miał, on gadał po włosku, a my włoskiego nie umiemy. Ale jakimś cudem udało nam się dogadać z nim po angielsku i on za nas po prostu powiedział, że poczekajcie, ja wam przynieszę klucz, bo on wchodził właśnie do swojego domku, który tam miał, bo miał taki jakby swój hotel, był jakby tak podzielony, że jedna część hotelu był jego dom. No więc my czekamy pod drzwiami, a on nas woła, że mamy wejść. Więc my mamy, okej, pewno nam da klucz. Ale nie, on nie dał nam tylko klucza do drzwi. Myśleliśmy, historia skończy na tym, że po prostu wyjdziemy z pokoju. Niestety jakimś cudem zaczęliśmy się w pokoju, że takim sensie, że zamknęły nam się pokoju, a klucze zostały w środku, bo koleżanka zapomniała klucza. Znaczy to nie było to. Chodziło o to, że tam nie trzeba było nawet zamknąć drzwi na klucz, wystarczyło tylko zamknąć drzwi bez używania klucza. I jak klucz się zostawił w środku, no to wtedy już się zamknęła. I przez to potem trzeba było po prostu iść do pana, aby dał te klucze, więc nie każdy miał tak. Więc ten pan dosłownie nas zaprowadzi do swojego domu i chce nas tam dać te klucz już i my pójdziemy to otworzyć, to on zaczął nas oprowadzać po swoim domu, dosłownie nie dość, że oprowadzał, to jeszcze opowiadał jakąś swoją historię. Za dużo nie rozumiałam, bo gadał po angielsku, ale i tak było to ciekawe, że my jesteśmy w obcym domu, przez to, że zapomnieliśmy klucze do pokoju i słyszymy opowieść o jego rodzinie, kto tam mieszkał lub kto teraz mieszka, więc było ciekawe na pewno, nie powiem, że nie. W tym hotelu też wydarzyła się inna historia, to był właśnie dzień, jak mieliśmy jechać do tego Mont Blanc. Wstajemy po prostu rano, no i powoli się szykujemy na kolejny wycieczkę. Mieliśmy jechać dzisiaj do Mont Blanc.
No i ja, jak dobrze widzicie, noszę okulary. No i to zawsze było tak, że nosiłam zawsze okulary. Więc po prostu byłam tam, ubierałam po prostu okulary i nagle szkło z okularów jednego po prostu mi wypadło z nich. No i ja próbowałam te szkło włożyć, lecz niestety to nie było tylko szkło. Śruba z okularów mi też odpadła. Próbowałam ją jakoś zakręcić, ale zamiast ją zakręcić, to mi poturała się, dosłownie pod łóżko zgubiła się i już nie dało się tego zrobić. Nikt nie miał jakby nitki, bo moja mama przez telefon mi gadała, że mam spróbować to nitką jakoś zrobić, ale nie. Już nie było nawet też czasu, aby coś tam kombinować, ale do tego miejsca jeszcze wracaliśmy do tego hotelu. Stwierdziłam, że zostawię tu okulary, że nie będę zabierała ich na czeskie, aby im się coś nie zrobiło poważniejszego. No i będę ten dzień bez okularów. I sądziłam w tej chwili, że będę ogólnie cały obóz bez okularów, bo stwierdziłam, że coś z nimi zrobię. Zrobiłam, ale zrezygnowałam, że tą historię zrobię. Ale zaczniemy, opowiem teraz Wam o Mont Blanc. Bo właśnie ten dzień tym razem Wam opowiedzę. Jechaliśmy do Mont Blanc. Po prostu powiem Wam, cudowne miejsce. Jak przyjechaliśmy, to już było widać tę piękną, cudowną górę Mont Blanc. Piękna góra. Oczywiście nie chodziliśmy na sam szczyt tego Mont Blanc, ale wjeżdżaliśmy tą koleją nad sam szczyt, który można na sam punkt widokowy, który jest i tak bardzo wysoko nad podrzonym morzem. Nie pamiętam na ile, ale pamiętam, że bardzo wysoko. Sprawdzę w internecie, jak jest też zainteresowanie tym. Jak wjeżdżało się tą koleją, to czasem wydawało nam się, że dosłownie ona nagle szybciej jedzie. Pewnie tak nie było lub może było. Widoki z tej kolei były cudowne. Pierwsze pojechaliśmy na takie pole. Pole było tam jeszcze ciepło. Ale jak jechaliśmy do góry, to tam jeszcze nie zatrzymywaliśmy. Więc jechaliśmy dalej.
Na sam szczyt. Tam dosłownie był śnieg, a byliśmy w środku lata. Wczoraj się gotowaliśmy z upału, a teraz stoiliśmy koło śniegu. Oglądaliśmy widoki i zjechaliśmy na te pole. Na tym polu mieliśmy czas wolny, ja zewnęłam już kurtkę, bo tam na górze było zimno, chłodno i tam miałam kurtkę nawet nie że zimową, tylko taką bardziej wiosenną. No i sobie chodziliśmy na tym polu, były piękne kwiatki, widok na te góry i było cudownie. Po długim czasie zjechaliśmy na dół i pojechaliśmy do hotelu. Wtedy mieliśmy obiad, kolację oraz pomysł, jak naprawić moje okulary. Próbowałam na początku, stwierdziłam, że spróbuję kogoś znaleźć, kto ma nitkę i nożyczki. Nie było takiej osoby. Osoba jedna powiedziała, że tipsy, ja pytałam, czy nie ma na przykład kleju do tipsy, bo wiem o tym, że niektóre dziewczyny takie rzeczy noszą, więc stwierdziłam, że może można to zakleić tym. Ona powiedziała, że nie ma niestety. Pan pilot stwierdził, że ma taką taśmę czarną i że mamy to zakleić po prostu taśmą. Stwierdziliśmy, że czemu my nie? My zaklejamy to okulary taśmą czarną. Możecie sobie wyobrazić, jak to wyglądało. Było to straszne i stwierdziliśmy, a bardziej to ja stwierdziłam, że ja tym nie wyjdę i po prostu oderwałam tą taśmę z tych okularów. Bo to naprawdę wyglądało dziwne i już wolałam być bez tych okularów, niż wyglądasz jak nie wiadomo kto, osoba, która chodzi dosłownie taśmą po mieście. Więc stwierdziłam, że nie. Będę tym chodziła, ale było zabawne, jak to się zaklejało tą taśmą, bo naprawdę było dziwne. Więc w rezultacie nie naprawiliśmy mojej okularów, ja po prostu je schowałam do torby bezpiecznej, do walizki i już ich przez ten czas obozu nie używam. Później, kolejnego dnia pojechaliśmy do Pizy i Florencji. Piza to wiadomo krzywa wieża, która wygląda czasem jak prosta, nie zawsze jest krzywa, znaczy wiadomo, jest zawsze krzywa, ale nie wygląda naprawdę bardzo krzywo. Wyobrażałam, że będzie bardziej, bardziej, bardziej krzywa. Wiem, brzmi to dziwne, ale naprawdę krzywa wieża nie wygląda, żeby była zbyt krzywa.
No i Florencja od razu. Florencja też piękne miejsce, tak samo jak Pisa. Tam był czas wolny i to tyle. Kolejnego dnia ogólny był park rozgrywki. Ja nie jestem osobą, która lubi chodzić po parku rozrywki. Ja po prostu nie jestem osobą, która jest fanem atrakcji takich jak karuzele, jakieś inne rzeczy. Jak wy robicie to bardzo fajnie i tak dalej. No, ale ja nie jestem tego fanem. Po prostu z przyjaciółką sobie łaziliśmy po takich delikatnych. Głównie to spacerowaliśmy po tym parku rozrywki niż atrakcje używaliśmy z niego. Oczywiście też byliśmy na jakichś rzeczach, na takich na przykład wodnych, coś tam byliśmy, ale tak to nie, bo jakoś nie podobało nam się. Baliśmy się wchodzić na większe, na małe to były dzieciny, więc po prostu spacerowaliśmy to po tym atrakcyjnym parku. No więc teraz powiem Wam ostatnim dzień to pojechaliśmy do Wenecji. Ja już byłam w Wenecji na moim pierwszym obozie we Włoszech. Sama, bo nie jechałam wtedy przyjaciółką na mój pierwszy obóz we Włoszech. Ale pojechałam znowu. Wenecja. Płynęliśmy oczywiście tam też statkiem do Wenecji, bo wiadomo, pierwszym autokarem dalej już nie pojedziesz. Musisz przepłynąć. Płynęliśmy sobie tam statkiem. Było bardzo fajne zwiedzanie tego miasta. Piękne uliczki, w których prosto się zgubisz. Na moim pierwszym obozie we Włoszech, powiem teraz taki przerywnik, że tam prawieśmy się zgubiliśmy dosłownie. Ale teraz przejdźmy do Wenecji w tym obozie. Po prostu zjeździliśmy znowu po Wenecji, po tych pięknych małych uliczkach, zakamarkach. Było piękne, cudowne i tak dalej. No i okazało się, że mamy więcej czasu niż było w planie. I pan zaproponował nam, albo masz więcej czasu w Wenecji, później po prostu wyjeżdżamy z tej Wenecji, lub jest inna opcja, że popłyniemy jeszcze na wyspę Burano, tylko musimy więcej delikatnie zapłacić. To była kwestia za 10 zł, coś takiego, więc grupa cała stwierdziła, że lepiej zwiedzić więcej, jeżeli mają taką możliwość, niż mieć więcej czasu w tej Wenecji. W Wenecji mieliśmy trochę mniej, ale później mieliśmy więcej tej wyspy Burano.
Na wyspę Burano popłynęliśmy małym statkiem. Było bardzo fajne. Wyspa Burano jest bardzo urocza, tam są takie kolorowe domki, więc tam zwiedzaliśmy miejsce, tak samo jak Wenecja. Ogólnie zwiedzane, było dużo zwiedzane, było dużo chodzenia na tym całym obozie, bo ja właśnie takie wycieczki, takie obozy i ogólnie takie wakacje lubię, bo nie wyobrażam wakacji, jak leży się na tej plaży, no i się opala. Nie, ja chcę mieć wakacje, gdzie zwiedzasz, gdzie widzisz te miejsca i ogólne je zwiedzasz, a nie wakacje, że po prostu nic się nie dzieje, jestem tylko na plaży i tak dalej. Po prostu zwiedzane to jest mój odpoczynek. To właśnie był mój drugi obóz, który byłam z przyjaciółką. Było piękne i było cudowne. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam ogólnie podobał się film, jak Wam w ogóle podobają moje filmy, które już nagrałam przedtem. Dziękuję, że oglądaliście oraz do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!